Standing in the cold and the frozen wind, I'm leaving you behind, but it's not the end. No, no, no. Walking on the plane as I hold my breath, it's gonna be weeks till I breathe again. No, no, no. And I know that you hate it, and I hate it just as much as you. But if you can brave it, I can brave it, brave it all for you. Call me anytime you can see the lightning. Don't you be alone, you can always find me. We got a wild love, raging, raging. Lost among a million chain of faces. Every day your eyes keep trading places. We got a wild love, raging, raging.
Znajdujemy się właśnie przed głównym wejściem do dawnej Biblioteki Hadriana, zbudowana właśnie przez, przez cesarza Hadriana w trakcie wielkiej przebudowy Aten. Cesarz Hadrian postanowił zbudować właśnie tutaj jedną z największych bibliotek ówczesnego antycznego świata. Niestety z czasem poprzez różne przyczyny, tak jakby trzęsienie ziemi, wojny i tym podobne rzeczy, ta biblioteka niestety została zniszczona. Na jej miejsce, a w zasadzie w ich murach i tak dalej, były, powstawały między innymi kościoły, bazyliki i przeróżnego rodzaju świątynie, począwszy od prawosławnych, muzułmańskich do chrześcijańskich, które też zostały niszczone lub zdemolowane. W tej chwili, no niestety mamy tylko to, co mamy, niewielkie pozostałości, choć i tak robią ogromne wrażenie. Cóż jeszcze mogę wam powiedzieć? No jest to na pewno bardzo dobry i obowiązkowy punkt zwiedzania Aten, więc każdy, kto interesuje się historią cywilizacji ateńskiej i greckiej i też rzymskiej, no powinien odwiedzić to tak samo jak i zresztą Akropol, którym byliśmy wcześniej.
E, Biblioteka Hadriana była zbudowana jak forum rzymskie, czyli ogromny, monumentalny budynek z mnóstwem ilości kolumn. I tak jak wspominałem, nawet po tej stronie, jeżeli zwróciliście uwagę, były takie zaokrąglony mur. To były resztki bazyliki. Zresztą wszędzie, jak będziecie na miejscu i przyjrzycie się, zobaczycie pozostałości różnych sanktuariów, kościołów i tym podobnych rzeczy, które były tu budowane. E... Przed wejściem znajdowała się ogromna brama, która niestety nie przetrwała ze względu na trzęsienie ziemi i po prostu się zapadła. No tak jak mówię, no sam, sam widok jest tutaj naprawdę dobry i naprawdę warto wejść i zobaczyć. Zresztą, co ja będę gadał? Zobaczcie sami.
Opuszczamy już Bibliotekę Hadriana, idziemy dalej w Plakę, a z Plaki idziemy do naszego apartamentu odpocząć, zjeść coś, no i zobaczymy, co będzie następnym celem naszej wycieczki. Dzień dobry, dzień dobry. To drugi dzień naszego pobytu w Atenach i tym razem zmierzamy do greckiej Agory. Po drodze jeszcze odwiedzimy e, pewne liceum, pewnego słynnego pana oraz, e, jeżeli dobrze pójdzie, to zobaczymy stadion ateński, jeden z najstarszych stadionów na świecie, o ile nie najstarszy. No i przy okazji może jeszcze pozostałości świątyni Zeusa. To co? Zapraszam! Dochodzimy już powoli do greckiej Agory. E, gdy tylko tam przejdziemy, no to pokażę wam, e, co w niej więcej się w niej zna- znajdowało i poopowiadam e, mniejsze bądź bardziej szczegółowe fakty dotyczące tego miejsca, bo jest o czym opowiadać. To co? Przechodzimy już zaraz przez bramkę, sprawdzają bilety i oglądamy. No i żeby tak zaznaczyć, jest godzina koło dziewiątej i znowu jest pusto. Sama Agora znajduje się u podnóża Akropolu. Agora grecka jest znacznie większa niż ta należąca do Rzymian, która została wybudowana znacznie później niż ta grecka. Jest tu co do zwiedzania. Jeżeli chodzi o samą Agorę, to tak jak Podobno miało funkcję jak Agora rzymska, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam. Czyli toczyła się tutaj polityka, toczyła się tutaj administracja, toczyły się tutaj sprawy sądowe, toczyły się tutaj e, spory, toczyły się tutaj rozmowy, rozmowy zarówno teologiczne, jak i e, filozoficzne, tak to można nazwać? Tak, filozoficzne, ale przede wszystkim kwitł tu też handel. To właśnie w tym miejscu powstała demokracja, jaką dzisiaj znamy, i to miejsce jest najbardziej ważną rzeczą, która przyczyniła się do powstania tego ustroju. To właśnie w Atenach, w Grecji, w tym miejscu, w którym jesteśmy, ustrój, który jest znany na cały świat i w którym w większości krajów jest uznawany i stosowany, powstał właśnie tu. Co? Chodźmy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Wystarczy zobaczyć, jaki to jest ogromny obszar. No tak jak mówiłem, jest on o wiele, wiele większy niż to, co można zobaczyć po drugiej stronie, czyli mam tu na myśli Agorę Rzymską. E, tutaj, w tym miejscu, co rusz mamy ruiny ważniejszych bądź też mniej ważnych budynków zabytkowej, starożytnej Grecji. No widok jest po prostu ogromny. Tutaj jakbyśmy byli w takim dużym, dużym muzeum.
Jesteśmy właśnie pod świątynią Hefajstosa. Jak widzicie, jest to bardzo ładnie zachowany kawałek historii, czyli świątyni. E, obecnie jest też w trakcie lekkiej konserwacji, zresztą jak wszystko inne, co znajduje się tutaj w Atenach. Niestety o takie rzeczy trzeba dbać. No powiem wam szczerze, wygląda naprawdę świetnie. Zachowało się dużo takich ozdób, jak możecie zauważyć. Można tam dostrzec jakieś konie, zmagania e, się między innymi jakichś zapaśników i tego typu rzeczy. Przyjrzyjmy się bliżej tej budowli, obejdę ją. Niestety do środka wejść nie można.